Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Zapraszam na film z cyklu Kilka dni, kilka stylizacji. I dzisiaj pokażę Wam moje stylizacje z tego tygodnia, ale to będą stylizacje takie casualowe, codzienne, już nie do pracy, <laughs> ale właśnie wtedy, kiedy potrzebujemy poczuć się na luzie. Jeżeli oglądacie mnie już dłużej, to na pewno zauważycie, że bardzo wiele elementów tych stylizacji powtarza się, tylko tyle, że za każdym razem pokazuję Wam je w troszkę innych zestawieniach, bo to jest też taki mój cel, żeby mieć pewną ograniczoną w miarę możliwości liczbę ubrań, ale żeby to były takie ubrania, które można nosić w bardzo różnych konfiguracjach. Natomiast pojawiły się dwie nowe rzeczy i od razu korzystając z okazji, zanim pokażę tę stylizację, pokażę Wam właśnie te rzeczy. Pierwszą rzeczą jest koszyk. Ja latem noszę takie właśnie torebki z juty, z wikliny, z naturalnych materiałów i także bardzo dobrze sprawdził mi się w zeszłym roku i 2 lata temu koszyk, tylko że tamten koszyk ma krótką rączkę i można go trzymać tylko w dłoni, a zależało mi na czymś, co można by swobodnie założyć na ramię i właśnie taki koszyk kupiłam. Kupiłam go w sklepie CCC, ale to jest firma DZ. Także jeżeli nie zobaczycie modelu albo koloru, który Wam by się spodobał w CCC, to można sobie także zaglądać na stronę internetową DZ. Ja kupiłam z kolorem łączony z kolorem pomarańczowym i tu mamy taki napis Bonjour i pomarańczowe są też tutaj uchwyty, fragmenty tych właśnie rączek, uchwytów. Jeszcze był jeden z napisem chyba Summer w kolorze białym, także też napis był biały i te rączki były białe, a trzeci był w kolorem niebieskim, czyli napis niebieski i rączki niebieskie. Bardzo fajne w tych koszykach jest to, że one są zamykane, także nic nam tutaj nigdy nie wyleci z tego, co mamy. Zameczek, ładnie to wszystko chodzi, myślę, że nie będzie się zacinał ani psuł. Jest dodatkowa kieszonka, taka, którą często mamy na coś, po co sięgamy często, na przykład na telefon komórkowy. Leciutki, bardzo fajny, przyjemny, dobrze trzyma się na ramieniu, co jest też ważne. Tym razem go już nosiłam i już od razu jakoś tak poczułam się bardziej letnio. I jeszcze jedna rzecz, to jest spódnica ołówkowa. Bardzo często jak czytam gdzieś takie porady stylistów do mojej figury, tam piszę, że dobrze przy mojej figurze wyglądają spódnice ołówkowe. I muszę Wam powiedzieć, że jeszcze żadna spódnica ołówkowa mi się nie podobała, w sensie takim, że jak mierzyłam, to żadna spódnica Nie chciała, żebym ją zabrała do domu. Aż tutaj natrafiłam na taką klasyczną czarną spódnicę. Kupiłam ją w sklepie Reserved. To jest rozmiar L. I to jest, a kosztowała w ogóle bardzo niewiele, bo kosztowała chyba około 70 zł, nawet niecałe 70 zł. I to jest spódnica ołówkowa moim zdaniem idealna, dlatego że ona jest z takiej dzianiny. Ta dzianina się rozciąga, czyli dopasowuje tutaj do różnych naszych wypukłości, kształtów, ale ta dzianina jest naprawdę gruba, mięsista. Dzięki temu nie podkreśla na przykład brzucha, nie podkreśla jakichś tutaj wystających fałdek, które gdzieś w różnych miejscach możemy na przykład mieć, bo ja takowe posiadam. I wygląda naprawdę bardzo dobrze. I ja myślę, że wygląda w niej całkiem nieźle, jak na spódnicę ołówkową. Muszę się jeszcze do niej przyzwyczaić, bo tak jeszcze troszeczkę dla mnie to jest za bardzo dopasowane, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję, bo tak właśnie myślę, że to będzie świetna podstawa na przykład do jesiennej i do zimowej garderoby. Wiele razy miałam taki moment, że pomyślałam sobie, no gdybym miała taką ołówkową, ale bardzo wygodną spódnicę, to by na przykład ta stylizacja wyglądała lepiej. No i teraz mam. Jest bardzo wygodna, no bo to jest wszystko rozciągliwe. Nie ma tutaj żadnych, no niczego takiego, co by mogło przeszkadzać w noszeniu. I skład jest też naprawdę niezły. Już zaraz Wam powiem, bo specjalnie sobie zostawiłam metkę, żebym mogła ten skład odczytać. Można ją prać w pralce, to też zawsze warto zobaczyć, bo to różnie bywa z tymi materiałami. I w 30 stopniach można prać, można prasować, chociaż ja ją po praniu nie prasowałam. Już, no nie mogę tu wziąć. Jedno za dużo. O, mam. Jeśli chodzi o skład, to jest 68% wiskoza i 28% poliamid. I ona właśnie jest taka wiskozowa, poliamidowa, nie gniecie się, można ją zwinąć, przechować wszędzie, wziąć ze sobą do walizki. No i myślę, że naprawdę bardzo fajny zakup za naprawdę taką niewielką, rozsądną cenę. Także już nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie na filmik z cyklu 5 dni, 5 stylizacji.
I stylizacja numer 1 i właśnie mam na sobie tę spódnicę, którą Wam przed chwilą pokazywałam. Czuję się w niej bardzo dobrze, jest niesamowicie wygodna. Dobrałam do niej jasny, biały t-shirt i do tego mam taką krótką kurteczkę jeansową. Myślę, że to jest taki w ogóle must have w mojej szafie. Mam ją już od 8-10 lat, w każdym razie dość długo. Ona jest z firmy Levi's i jest świetna, ponieważ ona jest z takiego elastycznego jeansu, także wygodna w noszeniu. Torebka z takiego ratanu chyba. No i moje buty, sandały z zeszłego roku. Buty są z Ryłko i to były bardzo wygodne sandały, dobrze mi się w nich chodziło.
A tutaj już inna stylizacja, zmieniłam tylko jeden element. Zamiast kurteczki takiej jeansowej założyłam bluzę w kwiaty. To jest bomberka, kurtka, ona jest z wiskozy i no też ją <laughs> generalnie mówiąc lubię. Właśnie tak się zawiesiłam, ale chciałam powiedzieć tylko, że zobaczcie, że czasami nawet taka osoba jak ja, która uwielbia czerń, widzi zalety koloru w stroju, w ubraniu. I też kolorowa, piękna sukienka. Za każdym razem jak Wam ją pokazuję, to żałuję, że nie mogę oddać tego koloru, bo to jest taka piękna zieleń, której niestety mój aparat i telefon przekłamują ten kolor. Okulary, kurtkę widzieliście już wcześniej. To jest ten nowy kosz, który pokazywałam Wam niedawno, buty, które były już w tamtej stylizacji. Przykład tego typu ubrania, które możemy nosić o różnych porach dnia. Czasami rano jest chłodniej, potem robi się ciepło, więc po prostu kurteczkę zdejmujemy i już mamy zestaw na cieplejszy moment. Wieczorem zarzucamy na siebie znowu i możemy też w tej stylizacji być od rana do wieczora praktycznie przy różnej pogodzie. I koszula, którą wiele z Was bardzo lubi u mnie, bardzo się Wam podoba, mi też. I tym razem zostawiłam ją ze spódnicą. Spódnica jeansowa, w tym roku jeans jest bardzo modny. Dołożyłam do tego koszyk i te dodatki, które widzieliście już wcześniej. Spódnica jest z jasnego jeansu i ten jeans jest taki dość cienki, dlatego też właśnie jest wygodnie, jest przewiewnie. Spódnicę kupiłam w ogóle kilka lat temu w Lidlu. Jakoś gdzieś mi tam w szafie umknęła, długo jej nie nosiłam, no ale w tym roku myślę, że będę nosiła. No i ostatnia moja stylizacja, białe spodnie rurki i kolorowa lniana koszula. Koszula to jest tegoroczny zakup z H&M-u, wszystkie pozostałe rzeczy już widzicie, a znacie. No i też moje buty, które kupiłam ostatnio. Na razie sprawują mi się naprawdę bardzo dobrze, zaimpregnowałam je i na razie jest wszystko w porządku. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się już we wtorek w kolejnym vlogu. Do zobaczenia.